Znajdujemy się w miejscowości Rowy i tym razem wzięliśmy sobie apartament. Zaraz Wam pokażę w środku, jak to wygląda. Wejście mamy na kodzik.
Mama, chodź.
Ok, i teraz pokażę Wam ten apartamencik. Bardzo ładny, czyściutki, pachnąco w środku. Zobaczcie, nowocześnie. Jest oczywiście zmywarka, lodówka, wszystko jest. To Wam nie będę otwierał, ale uwierzcie na słowo. Tu taki stolik, proszę. Jedno, drugie łóżko tam. Hasło do Wi-Fi. Tu mamy... Łazienka jest mała, to jest, to jest, to jest fakt. Łazieneczka jest mała. O, ogromny boiler. O, takiego nie widziałem, takiego prostokątnego. Wzdłuż. Prysznic. Fajne mają te lampeczki tutaj. Jeszcze Wam później pokażę, jakie całe wejście do środka. Bo mi tutaj właśnie ta pani właścicielka troszkę przeszkodziła. Chwilkę z nią pogadaliśmy. No, ale ogólnie rzecz biorąc, naprawdę, i to są pieniądze po prostu śmieszne. Za coś takiego. Nie, nie mówię Wam ile, no bo wszystko jest kwestią tam dogadania. To jest bodajże ulica Bosma- Bosmańska trzy. I tutaj na zewnątrz mamy taki tarasik. Możemy sobie jakąś tam biesiadkę zrobić. A tutaj już, już samochody. Także połączenie jest po prostu rewelacyjne. Słuchajcie, no piękna pogoda się zrobiła. Nie będziemy gnić w pokoju. Idziemy na, na plażę. Zobaczymy w ogóle, jaka jest plaża tutaj w miejscowości Rowy. I przede wszystkim, bo tu jest chyba napisane około osiemset metrów jest. Także idziemy na piechotkę. Oczywiście mamy samochód, no ale trzeba chodzić. Zobaczymy, czy, czy tu nie jest zbyt dużo, że tak powiem, zbajeżone, jeśli chodzi o dystans. Czy to rzeczywiście jest osiemset, mniej, więcej. Zobaczymy. No i tak sobie idziemy. A jeszcze knajpeczki, wszystko. Powtarzam, jesteśmy no, jeszcze na początku września, ale w miarę, w miarę to wszystko hula. Także super, oby jak najdłużej.
I jesteśmy na plaży już praktycznie, zobaczcie. No i teraz chwila prawdy. Zobaczmy, ile zegarek mi pokaże metrów. Było mówione osiemset. osiemset dwadzieścia. Można napisać prawdę, a nie oszukiwać? Że jak gdzieś jest pięćset, a, a, a w rzeczywistości jest tysiąc metrów albo jeszcze więcej. No ale dobra, zobaczmy, jak ta plaża wygląda. No już widzę, że na pewno nie jest taka jak w miejscowości Dębki. Ogromnie szeroka. Tu jest, chociaż nie, tam, tam jest szeroko. Tu jest dosyć wąsko. A, bo tu jest taki zajebisty deptak. Okej. Dobra, na razie szukamy, powiem wam, miejsca. Jest szeroko. Jest szeroko, jest super. Natomiast szukamy miejsca, bo no woda jest syfska. Jak widzicie, glony i te sprawy. Także no póki co miejscowość Dębki u nas króluje. Pod względem szerokości plaży, czyściutkiej wody, piaseczku czyściutkiego. Tutaj no widzicie, takie różne. My lubimy właśnie czystość, także... Ale zaraz na pewno coś fajnego znajdziemy. Przeszliśmy do końca tą promenadą tutaj. O i mamy coś takiego. Tam też plaża. I tutaj. Dobra, słuchajcie, to już będzie ostatnie ujęcie. Tam przed chwilką już pewnie widzieliście ujęcia wieczorne yy, tam z nadmorza.
Podsumujmy w ogóle te, te apartamenty tutaj. Na ulicy Bosmańskiej. Tak. Tytuł, w tytule filmu będzie, bo to nie chcę, nie chcę coś schrzanić. Chyba e, Luxury Apartments Sunrise, coś takiego. No ale to będzie w tytule. Pełna nazwa. Słuchajcie, naprawdę mega pozytywnie. Polecamy. Mieliśmy być tylko dwie doby. Natomiast w ostatnim momencie przedłużyliśmy sobie na trzecią dobę. Rzadko, naprawdę rzadko to robimy, bo nie lubimy w jednym miejscu siedzieć tyle, tyle dni. E, żyje się raz, trzeba korzystać. E, więc tak, pokoik fajny. E, wszystko pachnie taką świeżością, fajnie, gustownie urządzony. Jedyna wada, dwie, dwie wady pokoju. E, bardzo mała łazienka. To jest wada i bardzo słabo działający internet. Da się korzystać, natomiast no, wysłać jakiś film czy coś, czy jakieś połączenie zrobić wysokiej jakości, no to, to jest problem. Trzeba mieć swój internet, ale ten swój internet to też, wiecie, no to jest... Tu z tym sygnałem w środku budynku jest no nie za specjalnie. Ale to są dwa takie małe mankamenty. Natomiast wszędzie mamy blisko. Tutaj mamy niedaleko sklep Dino. Możemy sobie pójść, wszystko kupić. Jakieś tam śniadanko, obiadek. Jak nie chcecie, możemy wszystko sobie tam jeść bardziej w centrum. Jedna, druga, trzecia, piąta, dziesiąta knajpka. Przypominam, jesteśmy we wrześniu, a mimo wszystko tu wszystko fajnie hula, prosperuje. Także, no kurczę, rzadko się nam zdarza, żeby był obiekt z tyloma plusami, a te dwa niewielkie minusy można zdzierżyć. No, to tylko jest dowód na to, że zostajemy kolejną dobę. No, a następny, no zobaczymy, co będzie. Chcieliśmy sobie hotel wziąć już teraz, natomiast no, widzimy, że e, wyjechalibyśmy stąd, z tej miejscowości Rowy, natomiast w, pogoda nam się tak super wyklarowała, że jeszcze jeden dzień właśnie dlatego, w sumie dla pogody tylko zostajemy. E, a jak się nam pogoda spieprzy, to bierzemy jakiś właśnie hotel z bajerami po to, że, żeby korzystać po prostu z atrakcji, które hotel oferuje. Bo to nie problem jest wydać tysiąc złotych czy osiemset za dobę i co? I leżeć cały dzień plackiem na plaży i wrócić, walnąć się tylko do, do, do łóżka i rano co? Tylko śniadanie, więc no śniadanie za osiemset czy tysiąc złotych trochę średnio.